Misją Banku Gospodarstwa Krajowego jest wspieranie zrównoważonego rozwoju społeczno-gospodarczego Polski, a jako instytucja społecznie odpowiedzialna chcemy również dbać o środowisko naturalne. Ptaki są bardzo ważnym elementem prawidłowego funkcjonowania ekosystemu miast. Wiele gatunków ptaków zakłada swoje gniazda w konstrukcjach budynków mieszkalnych.
Wszystkie ptaki występujące w budynkach są chronione. Ustawa o ochronie przyrody mówi jasno, że zabronione jest zabijanie tych gatunków, jak również przez cały rok niszczenie ich siedlisk lęgowych. W tym momencie każdy remont, każda termomodernizacja każdego budynku tak naprawdę wymaga stwierdzenia, czy w danym budynku występują siedliska lęgowe tych zwierząt.
A na tym budynku mieliśmy kilka siedlisk ptaków, wróbla, jerzyka. Rozpoczęliśmy pracę jeszcze w okresie, kiedy ptaki przesiadywały w gniazdach, więc ornitolog, z którym wspólnota ma podpisaną umowę na nadzór realizacji od strony ochrony przyrodniczej, wskazywał rejony, które można, które nie należy i w których trzeba się w ogóle wstrzymać z pracami.
Zależy nam, aby przedsięwzięcia realizowane ze środków Funduszu Termomodernizacji i Remontów realizowane były z poszanowaniem środowiska. Inwestorzy zaś powinni pamiętać, że ptaki są naszymi sprzymierzeńcami. Także remontując budynki, należy chronić ich siedliska.
Jak widać, budynek jest już praktycznie zakończony, ocieplony i co również ważne, mamy rekompensatę dla ptaków, które tutaj się wcześniej gnieździły. Mamy budki lęgowe na elewacji, bardzo ładnie wtopione, zabezpieczone i będą czekać na wiosnę na mieszkańców, którzy powrócą z zimowisk.